Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. A dzisiaj po raz kolejny widzimy się na serwerze w Robloxie, tym razem na nowym serwerze, który nazywa się, już wam mówię, to jest ciekawa nazwa, to się nazywa Mapa Zimowa Hrabstwo Tang Hebei. Czyli jak zgaduję, to jest coś w stylu jakichś Chin? Czy czegoś takiego po prostu? No zobaczymy. Czy to są chińskie, czy to są japońskie rzeczy? Pewnie chińskie chociaż, no zobaczymy, jak to będzie na tym serwerze. Jeżeli ktoś z was grał, to dajcie znać, bardzo chętnie przyjmę jakieś protipy odnośnie gierki. Jeżeli wam się gra spodoba, odcinek wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. Ty, to jak jakiś Solaris chyba chiński jest. Co to jest? Dobra, wpiszmy sobie w ogóle. Hebei. Gdzie jest Hebei? Czy to jest w Chinach Hebei? Tak, oczywiście. Północna prowincja HRL, czyli Chińskiej Republiki Ludowej, położona na północ od Huanghe. No, dobra, czyli mamy. Blisko powinno być do morza. Otrzymałeś 0 jenów od jazdy. Jenów? Nie, co tam jest w ogóle? Jaka jest waluta w Chinach? Waluta w Chinach. Jaka jest waluta? Huan chiński? Czy jak to się czyta? Huan? <laughs> Może jakiś... No jeny są w Japonii, a to jest jakiś, nie wiem, jen chiński. Nie wiem, chińska waluta, pozdro. Czy możemy sobie kupić jakiś samochód? Dzień dobry. Ja bym chciał kupić samochód. Wejść do salonu sprzedaży. W ogóle wszyscy są w tym miejscu, to jest najdziwniejsze. Dealerstwo, hrabstwo Tang Hebei. Kontynuuj zakupy. Say hello to car buying. Dobra, ciężarówka, elektryczny hatchback, sedan, luksus, coupe, wagon, SUV, nagły wypadek, Game Pass, elektryczny samochód bym chciał. O kurczę, panie, 39 800 za coś te... Co to jest w ogóle za samochód, ty? Mamy 80 tysięcy na start. Byłoby mnie na to stać. Let's go, kupujemy to. Pomyślnie zakupiony. Wychodzimy i sprawdzamy jakiś chiński elektryczny samochód. Let's go, jak stąd wyjść? Wyjdź z dealerstwa. <laughs> No to wychodzę z dealerstwa. Ale tu się młyn dzieje, ty, ci ludzie jeździć nie potrafią. Chyba że tu boty jeszcze są, może tu boty są po prostu, nie? Dobra, pojazd spawn. Mamy taki podstawowy samochód, jakiś Chevrolet chyba. Ale ja mam, kurczę, swój pojazd. Pytanie, on mi się zrespił czy nie? Bo to jest sprzedaj. Jeśli twój samochód nie spawnuje po kliknięciu, kliknij despawn vehicle i spróbuj ponownie. Pojazd despawn, jeszcze raz.
Dobra, jest samochodzik. O Jezusku, patrzcie na to. To jest nasz elektryk. Jezu, jaki on jest mały. Dziwny on jest. Dobra. Jak wystartować samochód? Tu jest kliknij start. Nacisnęliśmy. Pasy chyba mamy zapięte. O kurczę, jak on jeździ dziwnie. Czy to jest, że nie zapięte pasy? Dobra. Czym się zapina pasy? To jest pytanie. L mamy światła, dobra. C, X kierunkowskazy. C, C, Z. Pod X-em mamy awaryjki. Q, E nic chyba nie robi. F, O. A F się wyłącza silnik po prostu, dobra. Pod G mamy... Kliknij mnie, aby włączyć. <laughs> Co ja zrobiłem? Telefon! Telefon żeśmy odpalili, ty! I ten telefon możemy sobie po prostu mieć tutaj gdzieś odpalony. Ej, dobre to, ej, podoba mi się ta opcja. Ty, to jest fajna opcja na PCD. Jeżeli ktoś oglądający u mnie PCD ogląda też to, podpatrzcie sobie jakieś fajne rzeczy. Jak ja bym był twórcą szczerze serwera, to też bym pewnie podpatrzył jakieś fajne rozwiązania, nie? Szczególnie takiego polskiego od innych. To jest super pomysł, ty, z takim telefonikiem, telefon sobie wyciągamy i trzymamy sobie gdzieś tutaj. Dodatkowo, nie wiem, jakąś mapę byśmy sobie odpalili, nie? Jeszcze. Tutaj możemy sobie chyba po prostu zaznaczyć driving school i co, zaznaczy nam na mapie jakoś? Czy szkoła jazdy? Tak, jest tam znacznik. Dobra, jak teraz schować telefon, to jest pytanie. Jeżeli byśmy w ogóle chcieli. Nie wiem, to niech będzie ten telefon na razie. Nie wiem, jak go schować. Może tym samym klawiszem OG. Ale mamy klakson. Co to w ogóle jest? Bajun? Jakiś J, nic, K nic, P ręczny, O kamera, I kamera, U nic, Y ABS włączony. Pod T co to jest w ogóle? TCS jakiś? Czekajcie, bo spacją się wychodzi oczywiście z samochodu. O tym trzeba pamiętać i samochód potrafi odwalić jakiś szajs. Ej, ładnie w ogóle ten samochodzik wygląda. Tylko znowu mamy serwer drugi, tak jak ten Ukraina, na którym nie ma interiorów w samochodzie zrobionego, nie? I nie widać, czy ktoś jedzie. No, a moim zdaniem to jest fajne w PCD, że środek widać i widać, że ktoś jedzie samochodem. Dobra, T to jest może ten TCS, cokolwiek, tym nic. O, pod B zapinamy pasy. Dobra. No to jedziemy do szkoły jazdy. Ja pierdzielę, tylko tutaj ktoś... Dobra, interior autobusu jest przynajmniej zrobiony.
Gościu, jak ty jeździsz? Ciulu. Dobra, let's go. Ty, co on taki szybki jest, ten elektryk mój? Już my jedziemy 100 na godzinę prawie. Aż powiem wam, że czuję, jakby mnie znosiło trochę w tym samochodzie. Model jazdy jest dużo słabszy niż w PSD już, mam takie, odnoszę wrażenie. Dziwnie się tym skręca, aczkolwiek nawet przy małej prędkości tym samochodzikiem się dziwnie skręcało, więc może to zależy od tego, od pojazdu też. W ogóle Taego mi to przypomina, powiem wam, z PUBG'a trochę ta zabudowa Taego, przy czym tam chyba jest, Taego jest koreańskie chyba, nie? A tutaj mamy chińską jurysdykcję. Dobra, szkoła jazdy, kawałeczek jest do tej szkoły jazdy, ale już mi się podoba serwer. Chociaż też szerokie ulice mają, nie? Strasznie w porównaniu do tego samochodu są tutaj szerokie ulice. Otrzymałeś 20 chińskich jenów za jazdę, no dobra. Szkoda, że też każda informacja nam tutaj się wyświetla odnośnie tego, ile zarabiamy. Dobra, gdzie jest ta szkoła jazdy? Tutaj gdzieś? Oj, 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 oj. Ostro, ostro. Co tu światła są? I co te światła pokazują, oprócz tego, że nic? Oho, ty, ktoś się tu zaparkował chyba. Ja pierdaczę. Może pojedzie? Tam się coś dzieje. Jakieś fajerwerki chyba były puszczane. Dobra, co tutaj jest? Nic nie rozumiem, ale widzę, że jest sklep, więc włączamy awaryjki. Zajeżdżamy tu, wysiadamy. Dzień dobry, mogę... Ej, mogę wejść do sklepu! Oknem też mogę wejść. Przytrzymaj E, aby wziąć. Przytrzymaj E. Ej, dobra, tylko jest za darmo to. Jakieś chipsy dziwne wziąłem. Mamy też prawo jazdy, które możemy pokazywać. Nazwa Hogaton. Zdjęcie jest. Dobra, przytrzymaj E, aby wziąć cebulowe pierścionki. Onion ringsy tu są, ale tu widzę truskawkę na opakowaniu. O, tu mają jakieś hot doczki nawet. Taką żabkę można byłoby tymi presetami zrobić. Mamy jakieś... Xiao Dang Jia, chrupiąca przekąska z makaronem. Przytrzymaj, aby wziąć. No dobra, no biorę. Jak dają. <laughs> Dobra, okej, to wygląda tak w takim razie. Czy coś jeszcze możemy wziąć? Widzę, że jesteśmy w formie cywila, czyli zakładam, że może też coś w stylu tracker istnieje tutaj w tej grze. Ale pojedźmy najpierw obczaić to sobie prawo jazdy. Dobra, kolego, a wsiądziesz mi dzisiaj?
Okej, to brzmiało, jakbym chipsy se zjadł. Jednocześnie weszliśmy do samochodu. Co jest? A, bo ręczny mamy. Dobra, zaciągnięty. Nieważne. B, żeby zapiąć pasy. Okej, są tutaj ciekawe rozwiązania i są też takie nieciekawe. Na przykład w nowych samochodach faktycznie to zapięcie pasów mogłoby być całkiem w porządku. Dobra, do szkoły jazdy przyjechaliśmy. Dzień dobry. Co możemy tutaj wykonać? Mamy podjeżdżanie pod górkę. Tutaj jest... Co to jest? To jest po prostu parking chyba. Ty, pierwszy raz widzę chińską naukę jazdy. Ona faktycznie tak wygląda, czy to tylko tutaj? Dobra, a gdzie tu ćwiczenia mogę robić? A, dobra, to wygląda jak na ćwiczenia w sumie. Żeby zrobić jakieś parkowanie tu. Dobra, parkowanie w garażu powiedzmy. A tu co? Tutaj też parkowanie takie. O kurcze. Tutaj parkowanko. A tu z przodu co jest? Parkowanie, ale równoległe i prostopadłe. Okej, kumam. A mamy coś w rodzaju ósemki? Tutaj jest jakiś taki dziwny zakręt. Okej, mamy ten podjazd pod górkę też do zrobienia i zatrzymanie, start z ręcznego. Tutaj, czekajcie, ręczny to jest ten. No i nie cofnęliśmy się, patrzcie, pyk. Startowanie z ręcznego zrobiliśmy. A gdzie jest ósemeczka jakaś? Przecież nie, Boże, ósemeczka, przecież ósemeczka jest na tym. <laughs> Jest, mi się już pomyliły prawa jazdy. Ósemeczkę to się motocyklem robi. Co się robiło samochodem? Łuk się robiło. A, to może tu jest łuk jakiś, albo coś w ten deseń, ty. Mamy parkowanie prostopadłe i równoległe, okej. A łuk? Chyba że tu się nie robi łuku, albo się robi jakoś inaczej. Ty, no ciekawe w sumie, ciekawi mnie to, aż sobie sprawdzę. Powiem wam, że też ten temat chiński jakby jest mi teraz bliski z jednego prostego powodu, że zacząłem oglądać sobie vloga, który mi się pojawiał już od jakiegoś czasu na YouTubie, od Planety Abstrakcji, gdzie są w Chinach. Jezu, najlepsze jest to, że oni po prostu siedzą faktycznie pół roku na przykład w domu i uczą się tego języka, do którego kraju chcą pojechać i faktycznie jak oni tam teraz po chińsku mówią, to jest szacunek po prostu. Fajna sprawa. Lecą z językiem kolejnym i kolejny kraj, który odwiedzają, to już znają język przynajmniej jakoś, wiecie, tak, żeby się dogadać podstawowo bardzo, nie?
Żeby się o najważniejsze rzeczy spytać. Mega fajna sprawa. Kurczę, fajnie byłoby sobie tak, wiecie, móc sobie podróżować, uczyć się języka i sobie żyć w taki sposób. No, ale to trzeba mieć albo jakiś biznes, który możecie zdalnie sobie z mniejszym zaangażowaniem doglądać, albo trzeba vlogi podróżnicze nagrywać popularne. To jedno z dwóch, a najlepiej oba. Dobra, 120 na godzinę, jazda. Zarabiamy coś pieniędzy, ale takie bardzo małe sumy z tego, co widzę. Dobra, tutaj jest końcówka drogi. Tutaj oni mają takie swoje wewnętrzne placyki jakby, nie? Chociaż tutaj to tak dziwnie wygląda, jakby nie można było wjechać w ogóle do środka. Tutaj tak samo, no chyba że to jest garaż. Dobra, to jest taki garaż, tu jest drugi garaż, a tam może, nie wiem, no wewnętrznie ktoś sobie coś działa. A mogę tam wejść tak o po prostu jakby od buta? Dobra. Idę. Czekajcie. Chciałem z samochodu wyskoczyć, dobra, nie musiałem. Coś usłyszałem z lewej strony, ale nie wiem co. Chyba że to mnie słychać w ten sposób. Ale to wygląda jak Taego, 100% to wygląda jak Taego. Powiem wam z PUBG'a. No dosłownie, dobra, jest kibel. Europejski kibel w ogóle, a nie europejski. A gdzie jest w takim razie jakaś łazienka jeszcze? W sensie, gdzie jest prysznic? <laughs> Chyba że nie ma. No to wtedy trochę ciężko by było w takim mieszkaniu żyć na dłuższą metę. To były drzwi, jak rozumiem. No chyba że prysznic jest gdzieś na zewnątrz schowany, tylko ja go nie widzę. Wiecie, też istnieje taka opcja, istnieje świat, w którym faktycznie taka opcja jest całkiem realna i całkiem możliwa. Dobra, jedziemy stąd. Dobra, wszystko wyłączamy, wszystko włączamy. Fajnie się jeździ, powiem wam ogólnie. Tylko też brakuje mi, ale to nie wiem, wiecie, to może po prostu nie wiem, bo w PCD jak wejdziecie pierwszy raz na serwer, to tak naprawdę też nie wiecie. Zdobądź dom, aha, czyli tu można kupić domek. W PCD jak zaczynacie grę, to też nie wiecie, że macie tak naprawdę jakiś punkt, z którego zabieracie przedmioty i dowozicie go do drugiego, nie? Tam się trzeba też domyślać tych wszystkich rzeczy. I tutaj jest to bardzo podobne dla mnie w tym momencie. Drużyny, cywil, przestępca, uczeń, nauczyciel, pracownik sklepu. A, dobra, są tutaj zawody, które można robić. Czy można być pracownikiem sklepu? Zmiana drużyny. Jesteś teraz w zespole Store Worker. A, dobra, czyli to nas resetuje wtedy, jakby. Dobra. Okej, jestem Store Worker. Ale to co mogę robić? Jako ten pracownik sklepu niby?
O, mamy schowek, aha, sprawdzam. Dzień dobry, przyszedłem sprawdzić, czy wszystko z samochodami jest ok. Tutaj miał stać biały sedan, samochód klasy sedan. Rok produkcji 2012, jak widać. Nie bity, nie klepany, po prostu jest. Oho! A pan co robisz? Panie, czemu pan włączasz? Czemu pan robisz takie rzeczy z naszymi samochodami? Proszę pana, proszę pokazać prawo jazdy. Okej. Kolejny gość, który próbuje coś odwalić i samochód uderza. Dobra, możemy być pracownikiem sklepu, pracownik sklepu PAO, a nauczyciel, dobra, co robi nauczyciel? Tylko problem jest taki, że nas respi tutaj za każdym razem, nie? I za bardzo nie wiemy chyba, w jaki sposób dostać się gdzieś indziej. I to może być faktyczny problem. Location, driving school, tam jest ten PAO, coś tam. O, Summit, Ski Park, Chengguan Police Station. Secondary School. Dobra, mamy szkołę. Teraz tak, telefon wyłączamy, bierzemy samochód. Wezmę sobie ten samochód darmowy jakby. I pojedziemy samochodem darmowym, na to wychodzi. Dobra, no co poradzicie? Musimy darmówką pojechać. Chociaż widzę, że tutaj niektórzy ludzie mają jakieś ogarnięte pojazdy, nie? To tylko ja nie mam takich rzeczy. Dobra, mamy gimnazjum, do którego jedziemy. Zostaliśmy pracownikiem takiego przybytku i pytanie brzmi, czy możemy coś zrobić. Właśnie bardzo często serwery, które wiecie, dawały wam pieniądze po prostu za to, że jesteście na serwerze i że jeździcie, to bardzo często narzekałem właśnie na brak jakiejś takiej normalnej roboty. Ej, dobra, jestem nauczycielem, nic jeszcze nie zrobiłem, a już dostałem wypłatę 3000. Czy jeżeli chcecie już nic nie robić, to przynajmniej wybierzcie sobie jakąś pracę, to wtedy możliwe, że dostaniecie pieniądze, nie? Za wykonywanie na niby tej pracy, także... O kurcze pieczone. Ała! A żeśmy sobie wjechali? Jakiś poślizg wpadłem po prostu, nie? Skórka od banana też z prawym. <laughs> 8 od za jazdę, no nieźle. Jakby to się kumulowało i by mi co 5 minut pokazywało, na przykład dostałeś 600 albo dostałeś 1000 w ramach właśnie wypłaty co 5 minut.
Dobra, gdzie powinienem jechać? Dalej prosto. Okej, z tego co widzę, to też to takie małe nie jest. Ta miejscówka w Chinach. Co mnie kompletnie nie dziwi. No tak od razu muszę to powiedzieć. Ale czy my w ogóle dojedziemy do tego gimnazjum? Kurczę, to jest bardzo daleko gdzieś. Ale mamy cały czas prostą. Może gdzieś za moment. Dobra. A to co to jest, jak kliknę? Okej, regulacja prędkości. Czymś takim to jest. A, gimnazjum mamy tutaj, czyli musimy sobie zawrócić. I wjeżdżamy na teren tego gimnazjum. Dzień dobry. Dzień dobry, ja przyjechałem do szkoły, przyjechałem wypełniać swoje obowiązki jako nauczyciel. Czy mogę wejść do tej szkoły, nie? Mogę, okej. Ciekawe, czy też tylko nauczyciel może wejść, nie? Najwyżej chyba, że ktoś będzie ucznia odgrywał. O, są sale, no powiem wam tak. Już jako takie podsumowanie dzisiejszego odcinka. Powiem wam, że jest dużo bardzo rzeczy. Nie mam pojęcia, co powinienem robić na tym serwerze. Jest dużo samochodów, które można kupić, aczkolwiek też mnie na nie nie stać. I w jakiś sposób trzeba byłoby zarobić mnóstwo kaski, żeby dużo rzeczy tutaj potestować. A fajnie też, żeby ludzie z Europy po prostu grali i też na takim serwerze. Ja dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.